Wiecie, jak to jest w życiu, jak człowiek się czymś zajmuje, tak? Jest to jego zawód i tak dalej. <laughs> I tak naprawdę <clears throat> robi usługę innym ludziom, tak? Ze swojego otoczenia, klientom. A żeby zrobić to samo dla siebie, no to już brakuje czasu, tak? Tak jak się mówi, że szewcy w dziurawych butach chodzi, nie? <laughs> I tak samo jest właśnie ze świniami, nie? No bo tutaj tu klient jest, tam klient jest, to człowiek przyjeżdża, patrzy, tutaj kurde, z kamerą wśród zwierząt, zoo safari, gdzie tu, o ten najcięższy, o tu będą pieniądze, tego bierzemy, kurde, no tak. No a jak przychodzi taki moment, że słyszysz za plecami, ty, ale może my też byśmy jakiejś wieprzowiny zjedli, takiej fajnej, wiesz, świeżutkiej, młodziutkiej, takiej eleganckiej. Gdzie? Jak? Jak my? Jak? Już tu pieniądze są z tego. Nie, nie. Jak? To szkoda. Nie, to czekaj. Zaraz ci tu. Zaraz ci tu. Znajdę te, to. O, to, tego parcha. To. Stary, żylasty z poprzedniego miotu to. To nie urośnie, nikt tego nie kupi. Tego zjemy. Przecież to stare jest, sam mówisz, że żylaste. Nie, no ty tam pogotujesz, pogotujesz. Będzie dobre, mówię ci. Halina, będzie dobre, dobre, mówię, no. No i tak to wygląda, nie? <laughs> No. I tak to właśnie w życiu jest. Nie zjada się czegoś na gospodarstwie, z czego są pieniądze. Absolutnie nie. Ewentualnie jakiś odpad produkcyjny. Jak świnia złamie nogę, o święto. <laughs> Jak byłem młody, to sam psy wieszałem na tym. <laughs> Bo tato też taką selekcję robił. A dzisiaj sam tak robię. Straszne to jest, wam powiem. No, ale chociaż jest się z czego pośmiać.